Witajcie kochani, tu z tej strony Daniel Adamczyk, a to już kolejny odcinek serii Zagrajmy w Armored Core. Po dość długiej przerwie od razu przechodzimy do akcji. Oto mamy przed nami dwie misje do wyboru, do koloru. Pierwsza to eliminacja okupantów bazy, a druga to pojedynek A C. Hmm, nie powiem, nie będę ukrywał, obie są dość trudne. Ale niech będzie, że weźmiemy tą. Hmm. W sumie? Niech zawalczmy! Skoro nie mieliście jeszcze chyba okazji zobaczyć prawdziwej walki A C, więc dam wam tą przyjemność. Mhm. Mhm, że tam... Dobra, że Gniazdo organizuje walki A C, takie, takie przyjacielskie potyczki, tak dla przyjemności. Aha, dobra. Mhm. Aha. Możemy wybrać sobie dowolną broń, jaką chcemy, dobrze. Miejsce, miejsce operacji. Klucze. Arena treningowa Kruczego Gniazda, siły przeciwnika nieznane. Warunki zwycięstwa, wygraj walkę. Ja znam siły przeciwnika. I powiem szczerze, zróbmy to! Yes! Yes! Są dość wielkie szanse, że nie przeżyjemy tego. Ale cóż, zdarza się. <laughs> Proszę Państwa, oto nasi... Jako że twoje umiejętności są bardzo wysokie, walka jeden na jeden była nie bardzo uczciwa, więc zdecydowaliśmy się posłać na ciebie dwa z dwóch przeciwników. Dobra, mam go za serów, muszę walczyć. Znaczy dystans go, dystans go, muszę go próbować. O kurde, muszę opuścić to miejsce. Nie, nie dam rady. Dobra, poci... Kurde, już mnie biją. Co mi tak wali? Dobra, mam go, mam cię. Pożałujesz tej szybkiej decyzji. No chodź tu. Nie widzę go, jest poza zasięgiem. Dobra, muszę ich utrzymać. Straciłem już połowę pancerza, a oni nadal mnie biją. Kurde, przy ścianie nie widzę niczego. Dobra, ustawienie się. Teraz muszę się pokazać. Teraz stara nadzieja, już, już! dwadzieścia pięć procent pancerza. Rzucili się na nas. Teraz cała nadzieja, że uda mi się... Mam go! No jest nade mną, kurde. A. Uśmiechnij się. Kurde, nie widzę go. Dobra, nie... O! Dobra.
Tego też muszę zmasakrować. O! Wygraliśmy! Pan też trzymał się na, na srebrną taśmie, ale wygraliśmy tą walkę. Hmm. dwadzieścia jeden tysięcy? Połowę? No, połowa poszła na naprawę pancerza i... Na szczęście dobrze, że miałem tą maszynówę. Nie była tak skuteczna jakby w przypadku pozostałych typów podwozia, ale daliśmy radę. Jestem zaskoczony, bardziej niż wy. Dobra, co tam mamy w wiadomościach? Tu, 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 tu. Broń biologiczna. Aha, nadal ta sprawa. To R w sprawie... Hmm. Mhm. Dobra, to nie będę tam tłumaczył, ja to sobie potłumaczę. Możecie zatrzymać i sobie poczytać. Aha, dobrze. Murakumo jest bardzo uzdolnione w manipulacji opinią publiczną. A, to więc obwinili całe wszystko przez, na chrom. Hmm, moi pracodawcy są dość sprytni. Dobra. Mhm. Mam już w kontakcie. Aha, że chrom może być teraz niebezpieczny jak zranione zwierzę. Hmm. Dwa zadania, co to mamy? O, to od nas. Oho. Dobra. O, to jest misja z czasem. Dobrze, do budynków laboratoryjnych wydobywa się gaz, który uszkadza wszystkie maszyny. No taki kwas, który wchodzi w reakcję z metalem i, przed, i go powoduje jego natychmiastową korozję, więc... Hmm. Musimy znaleźć kontrolne panele. Aha. Oraz je zniszczyć. Wykończyć i wtedy jeszcze uciec. O kurde. To bardzo niebezpieczna misja. Ale do tego będzie potrzebne mi coś o wiele lepszego. Te nogi są dobre, jeśli chodzi o walkę. Ale ja tutaj muszę być szybki. Bardzo szybki. No dobrze, tutaj ciężkie, ciężkie, ale też troszeczkę go podmalowałem. Chyba wam zaraz coś pokażę, co udało mi się jeszcze zrobić. Za niska prędkość, to jest bardzo duża. Tak. Hmm. To będzie się nadawało dobrze. Tylko najpierw zrobię sobie zakupy. O. Widzicie na ramieniu? Oto jest mój symbol.
Co my tu w ogóle mamy? Coś, co można sprzedać. Hm, mogę sprzedać to. Ale skoro biorę lepsze nogi, to te mogę sprzedać. I takie odkupię. Jak pamiętacie z poprzednich odcinków, nie, nie ma tu żadnych podatków, więc jeśli w jakiej cenie jest sprzedawane, takiej cenie będzie kupiony. Oczywiście to nielogiczne, nielogiczne pod względem finansowym, ale pod względem rozrywki bardzo przyjemne. Dobra. Jesteście gotowi na wyścig z czasem? Dobra. Mogę się tu też sporo pogubić, więc ten odcinek może trochę potrwać. Ostrzegam was, ale bądźcie gotowi. Hmm, przed nami pajączki i tylko tyle nas tam czeka. Dobra, miejsce operacji. Stare chemiczne... Stara chemiczna... Fabryka broni. Siły przeciwnika nieznane. Warunki zwycięstwa. Podłożenie wszystkich ładunków. Opa. Jedziemy na wycieczkę. Weźmiemy miesiąceczkę. Dobra. Piękna noc przed nami. Dobra. Tu nie ma limitu czasowego, ale jedyny jaki limit jaki mamy, to nasz ilość pancerza jaką posiadamy. Dobra, jedziemy. Hmm. Długi ten tunel i chyba widzę na końcu gwiazdy. Dobra, mamy się tu wieżyczki. Skoro jestem już tak bogaty, to nie muszę się martwić pieniędzmi. Otwierać. Kurde. A, trzeba było wysadzić. Dobra, mapa, mapa. Nie, czekaj. Jeszcze nie jesteśmy w strefie zagrożenia. Licznik nam nie spada. Hmm, długo nie grałem. O, już jesteśmy. Przetapia, widzicie? Patrzcie, jak szybko spada nasz pasek życia. Dodajmy tego, że jeszcze nie przeciwnicy będą po przeciwko nam. E, e. Dobra. Muszę teraz bardzo ostrożnie jechać. Mamy dwa, trzy rozdzielenie. Dobra, najpierw w lewo. Jeszcze w prawo. Otwierać, otwierać się. Dobra, mamy pierwszy ładunek. Gdzieś tu powinien być. Jest. Dobra, mamy pierwszy ratunek sześć, a nie cztery.
I w takich miejscach mamy podłożyć ładunki. Teraz zapamiętać, że nie w tym, w tym, tym kierunek. To miejsce już zaminowane. Trzeba znaleźć teraz drugie. Pada czas. A w sumie tak, zrobimy temat. Co tam u was słychać? Byliście w kinie? Na przykład na Jupiterze Intronizacji? Albo jest, jeśli dobrze wypowiadam. To już oczywiście to nowy film braci Wachow... rodzeństwa Wachowskich. Się chwilowo słyszałem dość negatywne opinie na temat tego filmu. Co wy macie o tym sądzicie? Ja tam się tam zbytnio nie ekscytowałem, po prostu oczekiwałem typowego widowiska science fiction z wybuchami, z kosmitami, z latającymi statkami. I z tego co widziałem po trailerach, zwiastunach, chyba to otrzymam. A kurde, pajączek, kurde, jest odporny na laser, ale nie będę marnował pieniędzy. Dobra, połowa roboty, prawie połowa, jedna trzecia za nami. Dobra. A co ja tam będę marnował pieniądze, nie chcę się tylko żerać. Jak oni nas walą. No się ognie te malutkie mają. Ale teraz zapamiętaj, że tamtych rozwaliliśmy. Gdzie my jesteśmy, gdzie my w ogóle jedziemy? Dobra, te dwa zaminowane. Mhm. A ja tu nie będę, nie mogę marnować czasu oraz zasobów. Zapłacę więcej, ale chociaż zakończę tę misję. Czas jest czynnikiem kluczowym, dobra. Dobra, mapa się rozwidla. I teraz tutaj, w prawo. Gdzie to w ogóle prowadzi? Kurde, gubię się. Pamiętaj, że te dwa... Te dwa zaminowane. O, jest kolejny. Tak, to tutaj. Dobra, połowa już za nami. Połowa pancerza za nami. Dobra, i podłożyliśmy. Dobra, jakiś tam nahypowa... Na... Wracajmy do filmu. Nie jestem aż taki podekscytowany nim, ale może się pójdę i będę się świetnie bawił.
Przepraszam was też za takie duże przerwy w nagrywaniu filmików, ale ja pracuję, więc czasami muszę zrobić sobie długą przerwę. Nie ma czasu człowiek. Pracować musi. No, mam już... Nie, nie muszę trochę ostrożnie z tymi seriami. Kurde, nie podoba mi się, że tak pancerz nam spada. Taką szybkością. Ech, ech. Dobra, idę w górę? Możliwe, czy... No nie! Ja w sumie dobrze. Dobra, który to już będzie, bo już zapo- zapomniałem liczyć. Zaraz sam komputer i tak powie. Dobra, ile jeszcze zostało? Dobra, podłożyłem cztery. To jeszcze jedno. To, nie, to ja tracę czas. Chyba. Nie, opuszczamy to miejsce, kurde. <laughs> Same drzwi się otworzyły. Choć w sumie może już zaliczyłem misję, nie wiem, nie jestem pewien. Bo latałem... Nie, nie zaliczyłem. Ach, kurde. Dobra, musimy wrócić tam. No i wracamy do punktu wejścia. Hmm, bardzo energii... Tego. Za bardzo pobierają prądu. Dobra. Dobra, i teraz... A, naprzód. Teraz pojadę w przód. W przód i to powinno tam powinien być ostatni. A jak widzicie, już zostało nam tylko dwadzieścia pięć procent energii. Mhm. Chyba tylko jedna do znalezienia. No to też powinien być dziennik misji. Szczęście już dzięki tej mapie automatycznej możemy wiedzieć, gdzie już byliśmy.
Byłem? To już byłem. No przecież się zgubiłem. Tutaj. No nie, to już tylko dwadzieścia procent. Już spada straszliwie. O mordę. Chyba nie, nie damy rady. Coś czuję. To byłem, to byłem. Bo jeszcze musimy sięgnąć, sięgnąć wyjścia. Samo podążanie nie zakończy automatycznie misji. Hmm, siedemnaście procent. Szybciej już jeździć nie mogę. To są najszybsze nogi, jakie mieli. No, niedobrze. W sumie jeszcze piętnaście procent, jeśli trzy, cztery po trzy procent potrzebuję, żeby stąd wrócić. Nie, tu nie ma. Tu nie ma. U, mordę. Nie zakończyłem misji. Bo coś przeoczyłem. Właśnie to jest najgorsze w tej grze. Łatwo tu coś przeoczyć. A, już wiem gdzie. Dobra. Teraz tutaj. Prosto, prosto, prosto. Dobra, dziesięć procent. Jest, jedziemy na minimum. O, mordę. Nie mogę jechać szybciej. Byłoby miło, jakbym jechał szybciej. Zmieńmy temat. Mhm, no niestety. Mam nadzieję, że tu nie ma przeciwników, bo tu nie ma już z czego rozwalić. Tak, ostatni. Otwieraj się. Jakbym tutaj wcześniej pojechał, nie musieliśmy aż tyle wracać. Kurde. Panikujmy, panikujmy. O, dobra. Wiem, że mam opuścić natychmiastowo. Dobra, najszybsza droga na zawrót. Naprzód. Dobra. Mapa.
Ja pierniczę. Jestem na samym końcu. Przykro mi, raczej nie skończymy tej misji. Wiesz, możemy śpiewać, że znowu w życiu mi nie wyszło. Trochę przejechałem się. Za daleko przejechałem. Straciłem cel przed oczu swych. Oni już mnie rozwalą. Ba, już koniec, panowie. Dziękuję. I to by było na tyle. Kurde. Dobrze, wiecie... Potrącili mi podatek. A, dopiero druga przegrana w tej grze. O, kurde. To jest? A nie, jedziemy dalej. O czym jak tam misję, co tam teraz zostało nam do zrobienia? Ach, jednak poszliśmy dalej. To co tam mamy? Mhm, znowu te, długo, te długie misje. To to już było. Niszcz intruza. Mhm. O, to już jedna będzie z najtrudniejszych walk. Dobra. Ale to jest ciekawy, pokazałem też kilka graficznych artef-, e, znaczy kilka graficznych umiejętności, jacy magicy z From Software potrafili wykrzesać. Oto przed państwem ogień. To znaczy się kuźnia. I chyba na tym zakończymy. Mam nadzieję, że nie za-, zawiedliście się aż tak. Ja to robię dla przyjemności, żeby pokazać wam grę. Tutaj nie wolno popełnić błędu, ponieważ tam na dole... O, widzę kogoś. Jest, y, tego. Znajduje się wielki piec, który nas przetopi żywcem, jeśli do niego wpadniemy. Dobra. I powoli kierujemy się w dół. I w dół ma rakiety sobie tam. <laughs> Już go mam. Dobra. Kurde. Nie dam się wsiąść przyciski. A nie, za pod złym kątem. Jeszcze niżej. Już, już ostrzeliwują nas. To raczej wygląda na bojową wersję łabędzia, znaczy się bociana. Namierzamy ich. Pokażmy im, kto tu rządzi.
Hopa, hopa, rozwalamy pół chłopa. Dobra, jeden z sześciu zniszczony. Tu już trzeba raczej bardziej konkretne argumenty wystrzelić. Widzicie? Macie przed państwem płomienie. Ale to ładne. Mi się tam podobają. Dobra, gdzie jest ten kolejny przeciwnik? O, mam cię tu. A zejdźmy do jego poziomu. Kurde, bardzo powoli obraca się ta wieżyczka. Długonogi, co ty tutaj robisz, długonogi? Dobra, tam bocio-, bacian bojowy. Niestety nie za bardzo mu to się udało. Dobra. Używajmy teraz laserów, bo nie szkoda coś się mówi. Rozstrzeliwują nas, schowajmy się w tym szafeczce, to raczej zaboli na ich bardziej niż nas. Bociak, odsuń się. Dobra, to M T S-y. Dobra. Został jeszcze jeden. Tam na dole jest. Widzicie? O tym mówiłem na początku. A strzeliwujmy ich. Mam nadzieję, że chociaż wystarczy to, żeby się odkuć. Jak ja w ogóle robię tę misję? Ech, dobra. Trzeba zejść znowu do jego poziomu. Dobra. Na szczęście nie muszę opierać się na cały czas na broni energetycznej, to mogę ją rozwalić. No i misja zakończona. Mhm. No i na tej misji zakończymy już grę. Chciałem zrobić sobie taki powrót do gry, żeby wam pokazać, że jeszcze żyję. Dobra, o, wróć-, wyszliśmy z długu. To najważniejsze. Mhm, dobrze. Teraz zobaczymy, co tam się stało i zapiszmy grę. Dobrze. Mam nadzieję, że mój powrót wam się spodobał. Oczywiście jestem uczciwy i zapisuję grę. Nie używam autozapisu i szybkiego zapisu. Używam maszynki do zapisywania. Co ja mówię, ale no wiecie, trochę się stresuję, długo nie mówiłem. I mam nadzieję, że wam się bardzo podobało. Dziękuję i do widzenia. Cześć!